Sprawdzenie poziomu oleju w automatycznej skrzyni SU. Bagnet znajduje się tutaj. Żółty bagnet. Pociągam go zdecydowanym ruchem. Tutaj macie podziałkę dla temperatury oleju w skrzyni 35 stopni Celsjusza. Tu macie minimum, tu macie maksimum w tym miejscu. Następnie macie ten odstęp, te dwa ptaszki. Tutaj dla 75 stopni Celsjusza temperatury skrzyni macie minimum i macie maksimum. Macie też ważną uwagę. Do not overfill. Nie przepełniać. To jest ważne, żeby był poprawny stan oleju w tej skrzyni automatycznej. I macie też informację, że 0,3 litra pomiędzy minimum i maksimum. A tutaj na górze bagnetu macie informację, że to ma być ATF T4. Firma Ravenol produkuje m.in. taki olej. Jest on polecany do tych skrzyń. Możecie też oczywiście kupić olej Renault Clip. Tak samo jak interfejs diagnostyczny się to nazywa, Renault Clip. Do tych skrzyń jest w banieczkach dwulitrowych, bez problemu dostępny. Można zakupić. Przed powtórnym wsunięciem bagnetu sprawdźcie stan tego o-ringu tutaj na bagnecie, gdyż przez niego możecie ewentualnie tracić olej. Jak ocenić stan oleju? Tutaj ten kolor, który się tutaj wyświetla, nie jest zbyt miarodajny. Musicie wziąć po prostu kawałek papierowej szmatki, chusteczki i w tą chusteczkę ten bagnet wytrzeć. Olej ma mieć kolor wiśniowy. Ja tu mam akurat paragon. Jest on w kolorze ciemnowiśniowym. To jest ostatni moment na wymianę oleju w tej skrzyni. Zapachowo, czy nie czuć spalenizny? Świadczyłoby to o przypalonych tarczkach sprzęgłowych w skrzyni. Na początku należy nagrzać samochód i w zasadzie od początku można już sobie kontrolować temperaturę oleju w skrzyni biegów. Wyszukuję sobie w DDT zakładkę Automatic Transmission, wybieram sobie SU1, dodaję, na włączonym zapłonie mogę połączyć się ze sterownikiem. Przechodzę sobie do zakładki Dones Generiques. Tutaj mam temperaturę oleju. W tym momencie 75 stopni. To jest bardzo ważny parametr podczas całej wymiany oleju w skrzyni. Będę go monitorował. Przy 75 stopniach możecie już spokojnie sobie wymieniać olej. Nawet przy 60 można. Także możemy zabierać się do pracy. Na początku przygotuję sobie zbiornik na brudny olej dla metody statycznej. Potrzebujemy taki zbiornik, dlatego żeby móc później określić, ile oleju zlaliśmy dokładnie.
Proszę bardzo, mamy pojemniczek, zakręcamy go mocno. Słuchajcie, tutaj mamy końcówkę bagnetu skrzyni. Odkręcę najpierw tą śrubę. Następnie odkręcam te dwie śruby. Nasadka dziesiątka w przypadku wszystkich trzech punktów. Przygotowujemy sobie pojemnik, będziemy łapali olej. Powinniście złapać około 3,5 litra oleju. Widzimy, w jakim stanie jest olej po przebiegu 120 tysięcy kilometrów. W tej skrzyni powinniście wymieniać olej co 60 tysięcy, wedle zaleceń producenta skrzyni. Oczywiście wedle Renault nie trzeba tego w ogóle robić. Wnioski wyciągnijcie sami. Jest tam tarcie, są tarczki, występują i tak dalej. Kombinujemy sobie dwie takie same bańki, identyczne. Zlewam zużyty olej do bańki. Tu mam drugą identyczną bańkę. Uzupełnię ją teraz nowym olejem do skrzyni biegów w ilości identycznej jak w tej. Po to, żeby zachować identyczny poziom oleju w skrzyni dla wymiany statycznej. Mamy nowy olej. Sami widzicie różnicę w jakości oleju. Nowy olej podgrzewamy sobie do temperatury 60 stopni, zanim go wlejemy. Ja do tego celu wykorzystuję kuchenkę turystyczną z garnkiem. W garnku mam wodę, a w tej wodzie bańkę z olejem. Przygotowuję sobie rurkę bagnetu, daję nowe o-ringi. Jeden już mam, drugi też siedzi tak jak ma być. Oczywiście wszystko czyste i możemy montować zespół bagnetu z rurką na samochód. Wkładam rurkę bagnetu.
Wyciągam sobie bagnet od góry. Niech sobie leży. Do rurki od bagnetu dobieram sobie wężyk. W moim przypadku 6 mm spokojnie starczy. Dotnę sobie go teraz tutaj, aby móc sobie wygodnie uzupełniać olej na odpowiednią długość. Mam gorący olej, który Wam wcześniej pokazywałem. Jest nagrzany do około 60 stopni. Zalewamy powolutku skrzynię. Demontujemy lejek, jak już zalaliśmy całość oleju. Wkładamy bagnet do skrzyni i kontrolujemy po raz pierwszy poziom oleju. Zobaczcie, jaki czysty jest olej po wymianie. Startujemy silnik i patrzymy w poszukiwaniu wycieków. Ja tu niczego nie widzę niepokojącego. Przyszedł czas na adaptację skrzyni. Łączymy się kompem. Obserwujemy temperaturę oleju. Tak jak widzicie, <clears throat> w tej chwili u mnie jest 72 stopnie. Możemy przystąpić do adaptacji. I kasujemy na pracującym silniku dane adaptacyjne. Klikamy tutaj. Mamy, że OK. Trzymam hamulec. Daję mu wsteczny. Trzymam około 5 sekund. Daję luz. Też około 5 sekund na wciśniętym hamulcu. Znowu wsteczny. Czekam. Znowu luz. Tak około 5 razy. Znowu mam wsteczny. Znowu luz. Mogę włączyć mu drive'a.
Luz. Znowu drive. Znowu luz. Jedną ręką ciężko. Drive. Luz. Drive. Tryb manualnej zmiany aktywny. Dwójka. Trójka. Czwórki już nie wrzucę. Mruga mi na wyświetlaczu. Nie mogę tak wysoko. Dwójka. Jedynka. Drive normalny. Luz. Możemy teraz przejechać się bez obciążenia. Wrzucam mu drive'a. Puszczam hamulec. Jedziemy. Skrzynia się adaptuje. Hamuję delikatnie do zera. 0. Znowu puszczam hamulec. Załącza się automatycznie pierwszy bieg. Niech się toczy. Hamujemy. Stoję w miejscu na hamulcu. Znowu zredukował. Tak samo robię z biegiem wstecznym. Wrzucam wsteczny. Mam wsteczny, puszczam hamulec. Toczymy się. Toczę się już z pełną prędkością. Hamuję. Stoję. Znowu wrzucam wsteczny. Znowu jadę. Hamujemy do zera. Drive. Włączam się do ruchu. Dajemy mu jednostajną siłę pedału. Niech sobie powolutku zmienia. Niech dojdzie do piątego biegu w ten sposób.